Witam, witam wszystkich miłośników oczek wodnych. Chciałem Wam dzisiaj gorąco polecić produkt firmy Hydroidea Winter, który jest stosowany w okresie zimowym w temperaturach od 3 do 8 stopni. Pokażę Wam też krótki filmik dokładnie, jak go stosować. Stosujemy go w wywierconych przeręblach albo tam, gdzie chodzi na powietrzanie. Stosujemy go przez cały okres zimowy.
From a street to forward town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voice is so singing so clear. I just can't believe what I hear. But I can't relax when you're near. And then in a moment you're falling in love. You're falling in love, making me wait.